Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją małą hodowlę drobiu. Z moim pomocnikiem. Chodź tu, chodź, chodź malutki. Słuchajcie, to nie są łańcuchy świąteczne, to nie są ozdoby świąteczne. Po prostu mam problem z jastrzębiem, który sobie upatrzył moje kurki i ciągle je tu odwiedza. Dobra, wypuścimy kurki, niech sobie zjedzą. A ja wam opowiem. Taka hodowla mała nie jest bardzo problematyczna. Można spokojnie sobie tak przy domowym zaciszu mieć takie małą, małą grupkę. Słuchajcie, macie wtedy swoje jajeczka. Macie też obornik kurzy, który jest bardzo dobry do warzyw. I co jeszcze? My karmimy je pszenżytem zmielonym, kukurydzą, różnymi ziołami. Czasem gotujemy im też ziemniaki z otrębami. Ja dzisiaj im przygotowałam też makaron taki z kurkumą. Czekajcie. Teraz im tu damy. Z kurkumą i z tymiankiem, z majerankiem. Co tam jeszcze dodaję? Nieraz dodaję pieprz zmielony. O, teraz właśnie jest taki okres, że zaczynają nieraz chorować, więc to tak zapobiegawczo. Co jeszcze? Ja mam jeszcze tutaj coś takiego. Zawsze. To jest olej z czarnuszki. Teraz był mróz, więc tutaj spokojnie może leżeć. I jak tylko rano zauważyłam, że któraś kurka choruje, coś tam słabo się czuje, to po prostu kurka dawaj dzióbka i do dzióbka dostawała olej z czarnuszki i stosuję to dość długo i wiem, że jest skuteczne. Co chciałam powiedzieć? Walczę z jastrzębiem. Już mi trzy kury mi załatwił, porwał. Jedną mi poturbował, moją turystkę ulubioną. Jest taka kura, nazwałam ją turystką, ponieważ uciekała mi ciągle z zagrody i wędrowała na randki do koguta od sąsiada. Ale zawsze na wieczór wracała i właśnie w tej drodze powrotnej ją zaatakował jastrząb, ale został spłoszony, więc o, tu walka się toczy. I Udało się tą kurę uratować. Także tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo.